Dzień dobry, nazywam się Edyta Wojtczak, jestem edukatorem diabetologicznym, promotorem i coachem zdrowia i mam przyjemność dzisiaj zaprezentować Państwu system ciągłego monitorowania glikemii FreeStyle Libre 2. Aplikacja FreeStyle LibreLink jest aplikacją do stosowania razem z całym systemem FreeStyle Libre 2. I do czego służy aplikacja FreeStyle LibreLink? Aplikacja umożliwia automatyczne odczytywanie wyników pomiaru stężenia glukozy w czasie rzeczywistym co jedną minutę. Aplikacja jest połączona z sensorem, który umieszczamy na tylnej części ramienia. Sensor FreeStyleLibre 2 jest połączony z aplikacją. Potrzebujemy uruchomić oba urządzenia ze sobą, na samym początku zeskanować je razem i od tego momentu po 60 minutach następują automatyczne odczyty pomiaru sensora stężenia glukozy w płynie śródtkankowym. W aplikacji na ekranie głównym mamy możliwość odczytywania informacji o aktualnym stężeniu glukozy, o prognozie zmian stężenia glukozy oraz ostatnie historyczne dane z 8 ostatnich godzin. Dane, które napływają do aplikacji FreeStyle LibreLink, możemy udostępnić osobom bliskim, ale również może udostępnić wyniki lekarzowi prowadzącemu. Jakie są kroki, aby pobrać aplikację FreeStyle LibreLink? Aplikacja jest bezpłatna i pobieramy ją ze sklepu internetowego, który posiadamy aktualnie w naszym telefonie, czyli albo Google Play, albo App Store. I w drugim kroku, zanim będziemy pobierać aplikację, warto upewnić się, czy aktualnie używany telefon jest wyposażony w funkcję NFC. Jest to funkcja, która umożliwia komunikację między dwoma urządzeniami. Jest ona niezbędna do tego, aby móc używać sensor razem z aplikacją, którą pobieramy na telefon. Aby rozpocząć użytkowanie aplikacji, bardzo ważny krok jest związany ze sprawdzeniem, czy aktualnie używany telefon znajduje się na liście kompatybilnych telefonów na stronie www.libre.pl. Jest pełna informacja, lista takich telefonów, także zanim zaczynamy użytkować system FreeStyleLibre 2, warto te kilka kroków wykonać, aby upewnić się, że cały system będzie funkcjonował bez zakłóceń.
Pierwsze uruchomienie aplikacji FreeStyle LibreLink. Po pobraniu aplikacji w pierwszym kroku na ekranie pojawi się żółta ikonka o nazwie LibreLink. Należy kliknąć w ikonkę i przejść do widoku startowego. W kolejnym kroku na ekranie startowym należy wybrać Rozpocznij teraz. Potwierdzamy kraj, wpisujemy kraj Polska, jeśli użytkujemy system FreeStyleLibre2 w Polsce. Należy w kolejnym kroku zapoznać się z umową licencyjną i warunkami korzystania oraz zaakceptować wszystkie warunki umieszczone w umowie licencyjnej. Użytkowanie aplikacji jest bezpłatne, ale żeby używać aplikacji, należy zaakceptować umowę licencyjną. Następnie wprowadzamy dane do logowania swojego konta LibreLink lub należy utworzyć nowe konto, jeśli użytkujemy aplikację po raz pierwszy. W kolejnym kroku należy wpisać dane osoby, która będzie nosiła sensor. Wymagane jest podanie imienia, nazwiska oraz datę urodzenia. Następnie wpisujemy adres e-mail i ustawiamy hasło. Bardzo ważne jest, żeby zapamiętać adres e-mail i hasło, ponieważ nie tylko możemy logować się do aplikacji FreeStyle LibreLink, ale również do LibreView. W następnym kroku należy ustawić docelowe jednostki dla pomiaru. W Polsce najczęściej używamy miligram na decylitr i po wybraniu jednostek docelowych pomiaru ustawiamy jednostki węglowodanowe.
Następnie pojawi się ekran z wymaganą klauzulą Pozwalaj i tutaj na tym ekranie należy kliknąć właśnie Pozwalaj.
W następnym kroku w aplikacji pojawią się trzy ekrany. Należy zapoznać się z informacjami, w jaki sposób interpretować odczyty glikemii za pomocą aplikacji. Są to praktyczne, przydatne informacje, ponieważ one ułatwią codzienne użytkowanie całego systemu FreeStyleLibre2. Pierwsze uruchomienie aplikacji. Po pobraniu aplikacji należy założyć sensor na skórę, a następnie przyłożyć telefon do sensora. I w tym momencie oba urządzenia zostaną ze sobą połączone. System poprosi o odczekanie 60 minut. Po tym czasie będą przesyłane co jedną minutę w czasie rzeczywistym automatycznie dane dotyczące stężenia glukozy w płynie śródtkankowym. Ważne jest, żeby trzymać telefon w zasięgu sensora maksymalnie 6 metrów, aby co minutę otrzymywać odczyty stężenia glukozy. Należy utrzymać właśnie ten odstęp, maksymalnie 6 metrów.
Jeżeli zdarzy się, że przekroczymy te 6 metrów i sensor razem z aplikacją, z telefonem straci połączenie, wystarczy przyłożyć telefon z aplikacją do sensora i automatyczne odczyty zostaną uaktualnione. Czasami, jeżeli pojawi się pewna przerwa, również w momencie zeskanowania ta przerwa się uzupełni. Na ekranie głównym aplikacji są umieszczone kluczowe informacje, które są niezbędne w codziennym użytkowaniu całego systemu FreeStyleLibre 2. W pierwszej kolejności to jest strzałka trendu. Zwróćcie Państwo uwagę, że wskazuje, czy glikemia jest stabilna, czy glikemia rośnie, czy glikemia ma tendencję spadkową i w jakim tempie zachodzą te zmiany. Tutaj wartość 112 mg na decylitr wskazuje aktualną wartość glikemii. Natomiast na samym dole widzimy profil glikemii, czyli obraz zmian glikemii przez ostatnie 8 godzin. Ten wykres odczytów stężenia glukozy z ostatnich 8 godzin widzimy z zaznaczeniem docelowego zakresu glikemii, który najczęściej wynosi od 70 do 180 mg na decylitr. Więc już na ekranie głównym mamy bardzo dużo informacji, szczegółowych informacji w zakresie aktualnej wartości glikemii, prognozy zmieniającej się glikemii w najbliższym czasie oraz obraz zmian glikemii przez ostatnie 8 godzin. Kilka słów na temat samej strzałki trendu. Tych strzałek trendu aplikacja posiada kilka. Strzałki trendu wskazują, w którym kierunku i jak szybko zmienia się stężenie glukozy. Zwróć uwagę na strzałkę grotem skierowaną w prawą stronę. Jest to sytuacja, kiedy stężenie glukozy zmienia się powoli, czyli poniżej 1 mg na decylitr na minutę. Jeżeli widzimy strzałki na ekranie głównym grotem skierowane ukośnie w górę, świadczy o tym, że stężenie glukozy wzrasta od 1 do 2 mg na decylitr na minutę. Natomiast strzałka grotem skierowana w górę oznacza, że stężenie glukozy szybko rośnie powyżej 2 mg na decylitr na minutę. I odwrotnie, jeżeli strzałka grotem skierowana jest w dół, w przypadku pochyłej strzałki grotem umieszczonej w dół, stężenie glukozy spada od 1 do 2 mg na decylitr na minutę. Natomiast jeśli grot strzałki jest umieszczony pionowo w dół, świadczy o stężeniu glukozy szybko zmieniającej się, bardzo dynamicznie. I w przypadku obniżenia stężenia glukozy jest to bardzo ważna informacja, ta dynamika zmian jest bardzo szybka, powyżej 2 mg na decylitr na minutę. Więc jeżeli jest taka strzałka i zbliżamy się do zakresu poniżej 70 mg na decylitr, Bardzo ważne jest, żeby w tym momencie się dosłodzić. Aplikacja posiada również oprócz ekranu głównego raporty. Oprócz raportów standardowych widzimy dynamikę zmian w ciągu całej doby. Możemy obserwować tą dynamikę w czterech okresach: 7 dni, 14 dni, 30 dni albo 90 dni. Możemy też obserwować czas w zakresie, kolumnowe wykresy. Zielony, żółty, pomarańczowy i czerwony. Kolumna zielona świadczy o tym, jak długo przebywa osoba z cukrzycą w czasie docelowym, czyli od 70 do 180 mg na decylitr. Aplikacja posiada również dodatkową funkcjonalność, opcjonalne alarmy. Alarmy są bardzo ważne dla wielu pacjentów, szczególnie takich, którzy nie odczuwają dynamiki zmian, szczególnie w sytuacji hipoglikemii, czyli zbyt niskiego poziomu cukru. Alarm niskiego stężenia glukozy pojawi się wtedy, kiedy zostanie zmonitorowana ta wartość bardzo niska, czyli poniżej 70 mg na decylitr. Każda osoba z cukrzycą użytkująca aplikację FreeStyleLibreLink może ustawić zakres docelowy, czyli od 60 do 100 mg na decylitr. Można również ustawić alarmy wysokiego stężenia glukozy w zakresie od 120 do 400 mg na decylitr oraz można ustawić dodatkowy alarm utraty sygnału. Wówczas pojawi się alarm, kiedy sensor utraci połączenie z telefonem powyżej 20 minut. Alarmy informują natychmiast w czasie rzeczywistym, dlatego że pomiary odczytywane są co jedną minutę, wysyłane co jedną minutę automatycznie, więc alarmy informują natychmiast o zbyt niskim lub zbyt wysokim stężeniu glukozy. Są oczywiście opcjonalne, można je w każdej chwili włączyć, można je w każdej chwili wyłączyć i mamy możliwość łatwego dostosowania dźwięku i wibracji w telefonie. I myślę, że warto przyjrzeć się tym opcjom alarmu. Szczególnie tutaj polecane są alarmy dla osób, które nie odczuwają pierwszych symptomów, czy w ogóle nie odczuwają objawów hipoglikemii. Jak działają alarmy FreeStyleLibre 2? Jeżeli ustawimy alarm na poziomie 70 mg na decylitr, to w momencie przekroczenia wartości poniżej 70 mg, na przykład 69, już dzięki połączeniu Bluetooth włączy się alarm w czasie rzeczywistym i będą informować, dopóki nie zareagujemy, dopóki system nie odczyta wzrostu stężenia glukozy w płynie śródtkankowym. Te alarmy włączone będą informować o zagrożeniu znaczącej hipoglikemii. Więc w tym momencie jest to sygnał dla każdej osoby z cukrzycą, żeby dosłodziła się i żeby spowodować, aby wartość stężenia glukozy wzrosła powyżej 70 mg na decylitr. Jeśli masz dodatkowe pytania dotyczące systemu FreeStyleLibre2, zapraszam
do odwiedzenia strony internetowej www.libre.pl.
Na stronie znajduje się wiele filmów instruktażowych, wiele artykułów, ciekawych informacji dotyczących samoopieki, samokontroli. Na stronie internetowej możecie Państwo również znaleźć harmonogram webinarów organizowanych przez firmę Abbott. Jeśli pojawią się pytania, również zapraszamy na bezpłatną infolinię o numerze 800 500 800. Konsultanci pracują od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 18 oraz w soboty od godziny 9 do 17. Zapraszamy serdecznie do kontaktu. Dziękuję.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.